Przepytani to cykl rozmów sieci tygodników lokalnych. Rozmawiamy z osobami, które pewnie są Państwu znane, ale my chcemy dowiedzieć się, jakie są naprawdę. Dziś naszym gościem jest Krzysztof Rymuza, starosta pruszkowski. Zapraszam. Gdybym nie był starostą, to zostałbym...
Kolejnym dyrektorem szpitala.
Na moim biurku jest...
Porządek.
Gdybym wygrał milion złotych, to przeznaczyłbym na...
Rozdałbym dzieciom.
Mój ulubiony bohater literacki to...
Kubuś Fatalista.
W życiu najważniejsze jest...
Humor i lojalność.
Moi przyjaciele są dla mnie...
Najważniejsi oprócz rodziny.
W przedszkolu najbardziej lubiłem...
Alicję, moją pierwszą kochaną.
Gdybym mógł spotkać się z osobą, którą cenię, to byłaby rozmowa...
To byłaby rozmowa z Katarzyną Tymińską. Tymowską, przepraszam. To nie może być.
Moja podróż marzeń to wyjazd do...
Do Peru,
Mój dom jest dla mnie...
moją twierdzą.
Dziś największym wyzwaniem dla świata jest...
Pokój. No, takie banały. Ale pokój jest w takim szerokim rozumieniu wobec tego, co się dzieje w wielu krajach, rzeczywiście w szeroko rozumianym znaczeniu najważniejszą sprawą. To, co się u nas wydarzyło, to jest walka o pokój. Wydarzyło w naszym Sejmie. Stąd takie określenie.
Najbardziej, najbardziej irytuje mnie, kiedy...
Ludzie kłamią w żywe oczy.
Moim największym sukcesem w życiu jest...
Moje dzieci.
Brakuje mi czasu na...
Odpoczynek i spotkania z rodziną i przyjaciółmi.
Doceniam, kiedy ludzie...
Są lojalni i uczciwi.
Moja ulubiona pora roku to...
Jesień,
Najgorszą cechą mojego charakteru jest...
niepunktualność i lenistwo.
Rano budzi mnie...
Budzik mojej żony.
Ostatni raz w kinie obejrzałem...
Ostatni raz w kinie obejrzałem, niedawno byłem, ale nie przypominam sobie tytułu w tej chwili.
Kiedy coś mi się nie udaje, to...
Zastanawiam się dlaczego.
W wolnym czasie lubię...
Spacerować, spotykać się z przyjaciółmi, tańczyć.
Zdarzyło mi się popełnić gafę, kiedy
Wielokrotnie. Nie, nie jestem specjalistą w tym zakresie.
mobilizuję się do działania, jeśli...
Jeśli widzę określony cel.
Gdybym miał wpływ na losy świata, to moją pierwszą decyzją byłoby...
Wyizolowanie Rosjan od całkowitego dopływu gotówki.
W moim idealnym świecie jest...
Miejsce dla wszystkich życzliwych ludzi.
W restauracji zamawiam...
W restauracji zamawiam moje ulubione dania.
Jakie nie zdradzi pan.
To są różne. Czasem są to naleśniki, a czasem półkrwisty stek.
Nie lubię poniedziałków, bo...
Bo zawsze jest mnóstwo pracy i jestem zmęczony po weekendzie.
Dar natury, który chciałbym posiadać.
Dar natury, który chciałbym posiadać? Nie wiem. Nie zastanawiałem się nad tym.
Kiedy podejmuję decyzję, to staram się...
Myśleć o celu, który jest do zrealizowania.
Moim zdaniem geniuszem był...
Winston Churchill.
Uważam, że Polacy są...
Ja powiem to samo, co on, że mają, że Polacy są wspaniałym narodem, ale mają czasem bardzo kiepskich przywódców.
Moja życiowa dewiza.
Nie szkodzić. Nie szkodzić innym.
Pieniądze są dla mnie.
Środkiem do zdobywania celu.
Zawsze pamiętam o...
Zawsze pamiętam o urodzinach mojej żony i rocznicy ślubu.
Moim marzeniem jest...
E, wspólny wyjazd do Peru.